Siedząc ostatnio na lekcjach, z nudów przeglądałem na YouTubie wasze komentarze. Nie powinienem, ale trudno. I nie wiem jak, ale dotarłem do... Prawie zostałem zabity. I nie wiem jak, ale dotarłem do tego posta, w którym zapytałem was o jakieś fajne zastosowania dla separatorów, oprócz oczywiście klocków. I to jest idealny temat na film. Moi drodzy, dzisiaj pokażę wam, do czego można wykorzystać to cudo w prawdziwym życiu. Zapraszam na podróż w nieznane. Czekajcie, odpalamy silniki. Jak jest ten? Po francusku ruszajmy, albo po portugalsku.
Allons-y.
Ale nie, czekaj, czekaj, czekaj. Bez twojej subskrypcji nie możemy się nigdzie ruszyć. Musisz kliknąć... Stary, nie przeszkadzaj mi. Musisz kliknąć przycisk subskrybuj, bo inaczej, kurczę, no nie pojedziemy. A to są wszyscy wspierający. Dzięki. Otwieranie puszek. No dobra, sprawdźmy to. Proszę bardzo, kupiłem sobie... A nie, czekaj. <clears throat> Napój gazowany, ciemny, czarny. I przy użyciu tego separatora dam radę otworzyć puszeczkę. Zobaczmy. Prawie zadziałało, ok? Jakby widzieliście to na przykładzie innej puszki, ale zostaw moją twarz w spokoju. Aparat nie wie, na co się zdecydować. Jakby udało mi się podważyć całe to i był już ten pierwszy pstryk, ale nie otworzyło to puszki, więc spróbuję to zrobić dalej. I przy użyciu drugiej strony separatora faktycznie się udało. Nie bolą mnie palce, a puszka jest otworzona i mogę napić się tego napoju gazowanego. Zdrowie wasze. No dobra, skoro pierwsze działa, to super, fajnie. Można naostrzyć sobie ołówek, jak ktoś nie ma temperówki. <laughs> Nie wierzę w to. Jak to będzie działać i jak coś, to odcinek ten nagrywam totalnie na spontanie, wiecie, wcześniej się nie przygotowywałem, nie sprawdzałem tego, więc dla mnie to też będzie dopiero pierwszy test, dlatego no, spróbujmy to jakoś zrobić, ale jak zastrugać ołówek <laughs> z separatorem? Złamałem. Nie wiem, widzicie? Złamany jest. Ale to w niczym nam nie przeszkadza, bo ja mogę sobie to oderwać i spróbować go dalej zastrugać. Coś to nie idzie. Okłamali mnie! Nie wiem, może ja to źle robię, może w górę. Separator jest zbyt tępy na to. To jest fake, oszustwo. Sztuciec, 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 sztuciec. Ej, wiecie? Sztuciec, ale to dziwnie brzmi. Sztuciec. Tak też pisaliście pod tym wspaniałym postem. Jedni proponowali użyć separatora jako łyżki do lodów, inni pisali, że dobrym pomysłem jest wykorzystanie go jako noża. No, wiecie, trzeba to po prostu sprawdzić. Nie wiem, może to się nada, ni to miękkie, ni to twarde. Spróbujmy, czy separator przekroi. Oczywiście, że przekroi, proszę! Jak ładniutko, trochę się ubabrał, ale to można wszystko wyczyścić. Przecież nożem jak kroicie, to nóż też się wypapra i też go trzeba potem umyć. Więc działa, super, już 2 na Trzy zastosowania działają, a ten ołówek to jeden wielki scam. Wyrywanie zębów? Nie wiem, jaki szaleniec to napisał, ale ma zdrowo pokręcone w głowie. Wiecie, nie wiem. Wiecie, nie wiem, ale to był bez sensu. Ja nawet jestem w stanie zniszczyć ten zestaw, ale kurczę, zębów sobie nie wyrwę. Zarobek. No i to jest zastosowanie, które najbardziej mi się podoba. Można po prostu taki separator wziąć i sprzedać. Tu i tam, no wszędzie no. No nie jest to może jakieś super wartościowe, ale jak macie cały dom w separatorach, to kurczę, na pewno dorobicie się milionów dolarów. Podpórka pod drzwi. To faktycznie może mieć sens. Ale wiecie, nie mamy pewności, czy to naprawdę działa, więc trzeba to po prostu sprawdzić. Gdyby ten separator przykleić do podłogi, to faktycznie by to działało, ale tak to nie ma sensu, bo on jest super lekki, nie potrzeba żadnej siły, żeby on się przesuwał po tej ziemi, więc jakby to jest kolejne zastosowanie, które nie ma sensu. No chyba, że przykleimy go do ziemi, tak jak <laughs> powiedziałem. Jak widzicie, separator można wykorzystać na wiele wspaniałych sposobów, a nie tylko do odczepiania klocków. Teraz jak tak na niego patrzę, to nie widzę już tylko zwykłego elementu LEGO, tylko narzędzie wielofunkcyjne. W komentarzach dajcie znać koniecznie, jakie jeszcze wy macie zastosowania dla tego pięknego elementu. Najlepszy komentarz przypnę u góry. A teraz pa! I subskrypcja, pamiętajcie o tym. Ręce do góry.